Aha, a co, a co? Jaką, jaką, jaką?
Lulam cię do snu, obojętnie jaką książkę masz.
Dobra, dawaj, o, dawaj jakąś, dawaj jakąś y, dobranockę, dawaj dobranockę.
Młody, młody, uspokój się, co ty...
Dawaj, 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 pokaż mi ją, o, pokaż, żeby mi się odbiła w
Młody, uspokój.
Wchodzę na płytę na streamka, a tu
okularach, pokaż, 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 pokaż.
Daj, daj ktoś
takie Kongo ludzie, co
Wyciągnij język, wyciągnij język,
chusteczkę mu, daj ktoś mu chusteczkę.
się dzieje?
wyciągnij język. Mów do mnie, jęcz, jęcz, jęcz teraz, jęcz, mów do mnie, mów do mnie.
Essa ban.
Kurwa, mów do mnie!
No,
Mów!
Dziękuję.
Dobra, babka mów, babka, babka, babka!
mówię.
Co?
Rób mi to, kurwa, dalej mów do mnie, mów, mów!
Rób mu to, kurwo! Rób mu to, kurwo!
Aaaa! Tak, babka, mów, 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 babka.
Dalej! Rób mu tu, kurwo!
Aaaa!
Ty, co tam się dzieje? Idź, Lopez, tam sprawdzić, czemu ktoś laseruje.
Patrz, będzie obok kraty, łap!
E, e, e.
A, a, czekaj, tu będzie w kałuży!
Chyba nie we mnie.
Po, po, po!
Dobra. Bary.
Kra! Pa, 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 pa!
No. Okej.